Spotkanie z Sebastianem Dudkiem w Łodzi, o świcie to za dużo powiedziane, ale dzieciaki już do przedszkola wysłane, w ogóle chodzą w Łodzi, już zdążyłeś znaleźć im jakieś przedszkole z żoną?
No jestem na etapie szukania <laughs> przedszkola dla dzieciaków.
Aha.
Właśnie wczoraj żona była w kilku i tak naprawdę pomału się gdzieś tam musimy zdecydować, bo od 1 września tak naprawdę chcemy je puścić. Klub też wiem, że gdzieś tam mi stara się pomóc z zorganizowaniem tego przedszkola, ale mówię, no, że jak to kobiety, to zawsze chcę sprawdzić dokładnie i zobaczyć po swojemu te przedszkola, które tutaj są i tak naprawdę pomalutku, pomalutku się zbieramy, że puścimy je od tego 1 września.
No dobra, no to co, no jak mama, no a ty masz dwóch bliźniaków, tak?
Tak, ja mam dwóch bliźniaków, mają 4 lata, Alex i Oliwier. Mówię, no teraz już jest fajnie, bo gdzieś tam porozmawiam z nimi i zapytam się co i jak, ale jak pamiętam na początku, jak żona powiedziała, że to będą bliźniaki, to tak parę nocy nie przespałem, bo mówię, gdzieś tam jedno dziecko dla człowieka jest jakimś tam wyzwaniem i mówię, i tam jakimś szokiem, mówię, wiadomo, że jest radość, ale człowiek od razu myśli, jak zapewnić gdzieś tam im byt, co będzie robił, a jeszcze jak sobie poradzić tak naprawdę z tym wszystkim, a nie to, że jeszcze mamy taki zawód, taki mamy, że często nas nie ma, to mówię, kto jej pomoże i to były takie parę nocy ciężkich, nieprzespanych, ale teraz mówię, się cieszę, że mam tą dwójkę, bo zawsze chciałem mieć dwójkę dzieci, a za jednym razem to <laughs> teraz już są tak naprawdę lekko, można powiedzieć, odchowane.
Jak sobie poradzić, nie? Bo to... A to jednojajowe bliźniaki?
Nie, są dwujajowe, całkiem inne, więc tyle dobrego, bo się bałem, że na początku jak gdzieś tam będą takie same, a nie będę zbyt często z nimi, to nie będę odróżniał, a to troszeczkę gdzieś tam nie jest pozytyw dla taty.
No tak. Nie, to chyba aż tak to nie działa, nie? Już rodzic pozna.
No, ale fajnie, wszystko fajnie, mówię, są całkiem inne i mówię, całkiem dwa inne charaktery. Tak naprawdę jeden jest taki, mówię, no wiem, to tak bywa przy bliźniakach, że jeden jest gdzieś tam odważniejszy, a drugi jest taki bardziej skryty, nie?
A ty masz rodzeństwo?
Ja mam brata, 4 lata młodszy ode mnie. Wysoki chłop, taki mówię, jak gdzieś tam mam gdzieś z nim, jak, no, przyznam szczerze, że tak, że tak.
Jak ja? A.
<laughs> No, jak gdzieś mam wyjść, to biorę jego, bo zawsze, zawsze gdzieś tam pomoże. Się śmieję.
Ochroniarz.
Ochroniarz, tak, się śmieję.
Tęsknisz za Wrocławiem? Czy najbardziej za Żarami?
No nie, no powiem szczerze, że no za Żarami no, staram się być tam. Wiem, że tam będę mieszkał po skończeniu grania.
Tam się urodziłeś?
Tam się urodziłem, tak. Tam się urodziłem i tam na pewno wrócę.
To jeszcze chyba do Promienia trzeba wrócić, nie? Tam karierę zakończyć.
No fajnie by było, powiem szczerze. Nie powiem, że nie, bo ja jestem takim typem człowieka, że nawet jak będę grał w okręgówce czy w A-klasie, nie obrażając tych lig, to będę grał, jeżeli tylko mi zdrowie pozwoli, bo jednak kocham grać tą piłkę.
I trener wystawi, no bo to pamiętaj.
A no właśnie, jest ważne, żeby trener wystawił, bo to też trzeba znaleźć uznanie w oczach trenera.
No. Status gwiazdy w Żarach to jedno, ale wiesz, papiery na grę.
Ale drugie trzeba coś pokazać na boisku. No ale tak pod kątem tego Wrocławia, to na pewno jest ciężko mi się było przestawić tutaj po przyjeździe do Łodzi, bo byłem 7 lat we Wrocławiu i tak naprawdę tam się urodziła dwójka moich dzieciaków, w sumie w Żarach się urodziła, ale gdzieś tam była wychowywana. I mówię, 7 lat to jest kupa, kupa czasu, więc tak jakbym, mówię, dostał w policzek, jak gdzieś tam się dowiedziałem, w sumie no, przeczuwałem, że tak będzie, dowiedziałem się, że tam nie zostanę.
Ale zapiekło, mimo wszystko.
No zapiekło trochę, bo jednak tym sercem zawsze będę za Wrocławiem, bo tam mówię, spędziłem tak naprawdę dużą część mojej kariery piłkarskiej tak naprawdę i szkoda, szkoda, ale mówię, no już się od tego odciąłem na tą chwilę i staram się nie myśleć, bo wiadomo, że przeżyłem tam miłe chwile, ale no jestem w Łodzi i tak naprawdę teraz to jest dla mnie ważne. Mówię, teraz chcę grać tutaj w Łodzi jak najlepiej, bo mówię, bo żeby najważniejsze jest to, że ta piłka mi sprawia przyjemność i to jest fajne, nie?
Czyli co, częściej się uśmiechasz w Łodzi niż ostatnio we Wrocławiu?
No <laughs> na pewno dużo, dużo częściej, tak jak mówię, już rozmawialiśmy. Mówię, mam znowu przyjemność z gry i z trenowania, bo tego trochę mi zabrakło w ostatnim okresie we Wrocławiu.
A transfer do Wrocławia, jak wrócisz, tak odwiniesz sobie te swoje 7 lat, to było duże wyzwanie dla kogoś, kto grał w Żarach, w małej miejscowości, gdzie znał prawie każdy kąt, każdego człowieka?
No ja powiem pod tym kątem, że to tak naprawdę był mój ostatni gwizdek, bo ja miałem 24 czy 5 lat i powiem szczerze, że były wcześniej oferty przez kilka lat, mówię, gdzieś tam z Polkowic, z Podbeskidzia, ale to wszystko tak naprawdę się rozbijało o rozmowy, o to, że pojechałem na jakieś jeden, dwa sparingi, dobra, poczekamy, zobaczymy, co się tak naprawdę będzie działo.
No i co decydowało o tym, że nigdzie nie trafiłeś wcześniej?
Szczerze powiem, no nie było tak naprawdę, że klub mówił do mnie na przykład damy ci, nie wiem, 1000 złotych, mieszkanie, jedziesz. Było cały czas, że abyśmy cię chcieli, ale poczekamy, zobaczymy, no może jeszcze pół sezonu, może coś tam będzie.
Może jeszcze stówkę opuścisz, za 9 stów przyjdziesz.
No podejrzewam, że tak to wyglądało, a mówię, no nie było dużych pieniędzy w Żarach. Tak naprawdę jeszcze później zacząłem do tego pracę, bo mówię, bo gdzieś tam chciałem się związać z obecną moją żoną i wiedziałem, że tak naprawdę za to samo granie w tej trzeciej lidze to człowiek nie wyżyje, więc klub gdzieś tam pomógł mi znaleźć pracę i tak naprawdę dzieliłem pracę z grą.
I mówię, no i to się tak trafiło znienacka. Fakt, że był trenerem u nas Wojtek Drożdż, który znał ówczesnego trenera Śląska Wrocław, pana Kowalskiego. I mówię, no gdzieś tam były te obserwacje. Ja też miałem dobrą rundę, bo strzeliłem sporo bramek i jak na pomocnika. Objął zespół wtedy Ryszard Tarasiewicz, który też gdzieś tam zobaczył mnie w kilku meczach i gdzieś tam chciał, żebym przeszedł. No i tak naprawdę powiedzieli konkretnie, co dają, jak to ma wyglądać. I ja po rozmowie gdzieś tam delikatnej z żoną stwierdziliśmy, że jednak spróbujemy, bo mówię, bo jak teraz już się nie ruszę, to już tak naprawdę bym chyba został.
To już się...
Podejrzewam, nie wiem, czy w tym urzędzie, co pracowałem, bo to tak naprawdę nie wiadomo, co było dalej, ale bym został w tych Żarach i podejrzewam, bym grał do dzisiaj. Ja tak mówię, no spróbowałem tego i się bardzo z tego cieszę.
A Żary Wrocław ile to jest kilometrów?
To jest niedaleko, bo tak naprawdę to jest 170 km, tylko droga jest fajna, bo jest autostrada, więc mówię, to jest półtorej godzinki maks jazdy samochodem, więc mówię, grając we Wrocławiu byłem często w Żarach i mówię, czy tam rodzinę odwiedzałem częściej niż to będę robił teraz.
W domu. Pracowałeś w urzędzie gminy?
Nie, w starostwie, to w Wydziale Komunikacji.
W starostwie.
Akurat w tym momencie, kiedy weszliśmy...
No, piłkarz, sam furki, no wiadomo, no.
Nie, no fajnie to wyglądało tak naprawdę, tylko od środka to nie jest tak fajnie. Wtedy weszliśmy do Unii Europejskiej i te auta tak zaczęto ściągać, że no kolejki były po... Mówię, człowiek czekał, żeby zarejestrować auto miesiąc czasu i ja trafiłem akurat na ten kołchoz tak naprawdę. Fajnie było...
A ty właśnie pracowałeś przy rejestrowaniu samochodów, tak?
Przy samej, tak. Na początku się uczyłem, a później normalnie rejestrowałem samochody, więc mówię, to
I takie trupy ściągali ludzie, co?
różne auta były, różne, tylko tak naprawdę my tych aut nie wiedzieliśmy, bo mówię, mieliśmy tylko dokumenty, przeszedł przegląd, to tak naprawdę to na przeglądzie się okazywało, czy to jest jakieś tam auto grat czy nie grat, a mówię, a my rejestrowaliśmy tak naprawdę wszystko, co szło, bo mówię, bo dokumenty były dobre, czy takie, jakie powinny być, to musieliśmy zarejestrować, nie mieliśmy możliwości zrobienia, że nie, bo jednak auto jest kiepskie, czy akurat jest, nie wiem, <laughs> rocznikowo złe.
<laughs> Różne historie. Aha. Jasne. Aha. No a jak wyglądała, wiesz, wyglądał twój dzień? No jak trzeba było i grać w trzeciej lidze, trenować i właśnie pracować?
Ja powiem tak, no tam była praca od 7 do 15, 15:30. Treningi były 16, 16:30, więc najgorzej było z obiadem tak naprawdę, bo wiadomo, jak to jest w pracy.
Aha.
Człowiek nie je obiadu tak naprawdę, tylko jakąś tam bułkę, chyba że sobie wcześniej gdzieś tam coś przygotuje, ale to nie zawsze tak wychodzi, więc miałem naczelnika w porządku, który gdzieś tam czasami mnie zwalniał, jak było trzeba, że akurat był, nie wiem, puchar w środę czy jakiś sparring, no to pozwalał mi wyjść, odrabiałem te godziny później.
I mówię, no na pewno na dłuższą metę to ciężko tak naprawdę, ale grając no, w tej trzeciej lidze to jeszcze można sobie chyba na to pozwolić, bo mówię, gdzieś tam już później to już się robi problem, bo wiadomo, to jest, nachodzi zmęczenie, tak, obiady się jadło tak naprawdę o 18, 19, a to nie sprzyja tak naprawdę, a to czas na kolację, no i mówię, człowiek jak się naje na kolację tyle, to wiadomo, że te kilogramy później przybywają.
A to czas na kolację, a nie na obiad. No,
I tak naprawdę no, nie można się skoncentrować do końca na piłce. Ja też tak powiem szczerze, do żony mówiłem zawsze, jak przychodziła niedziela, kurczę, muszę iść w poniedziałek do pracy, nie? To już tak psychicznie byłem zmęczony, bo jednak tutaj w tym zawodzie piłkarza to jest tak, że nie mamy przyjść na 7 i wyjść o 15, tylko różnie bywa.
no tak.
Raz się trenuje 3 godziny, raz 4, raz wiadomo, są obozy dłużej, ale nie jest się przywiązanym do jednego miejsca i tak naprawdę człowiek, nie wiem, nawet jak ma 2 treningi w dniu, to gdzieś tam 3-4 godziny ma, że pojedzie tam, załatwi to i nie ma tej pracy w miejscu.
No tak. Jest trochę komfortu, jest czas na odpoczynek, na regenerację, nie?
Tak, jest zawsze, no jest dużo, dużo lepiej tak naprawdę.
Na lans jest trochę czasu też.
Tak, na las, no <laughs> może nie już teraz, ale kiedyś tak.
Jak przychodziłeś do Wrocławia, to gdzieś wyczytałem, przygotowując się do naszej rozmowy, że były wobec ciebie takie zarzuty, może od dziennikarzy, niekoniecznie od trenerów, że tak lubisz się poprzewracać na boisku, że wiesz, że gdzieś tam cały czas jak ktoś cię tylko dotknie, to ty od razu łup na trawę i że no ale u Ryszarda Tarasiewicza chyba takie rzeczy nie przechodzą, co? Na dłuższą metę.
Nie, no, trenera Tarasiewicza na pewno nie, bo to jest trener, który gra w piłkę i to <laughs> bardzo dobrze i jego na boisku nie można było szukać. Wiedział, jak powinien się zawodnik zachować, wiedział, co tak naprawdę, jak potrafimy grać, jak się zachowywać i jeżeli jakieś były nie takie zagrania, to wiedział, że coś jest nie tak. Albo jesteś w złej dyspozycji, albo nie jesteś w formie, albo świrujesz tak, albo masz nadwagę i po prostu się źle ruszasz, bo mówię, to był naprawdę wspaniały człowiek i trener, bo pod kątem tego, że dużo się od niego można było nauczyć.
Albo świrujesz. A co ty wyciągnąłeś jako środkowy pomocnik od Tarasia?
Znaczy jest. No powiem szczerze, my, jeżeli przypomnisz sobie, graliśmy dużo piłek otwierających, prostopadłych na bocznych pomocników czy napastników, którzy schodzili do środka i nie, że graliśmy do nich, do nogi, tylko na wolne pole. I to było bardzo ciekawe, bo nauczyłem się wielu takich zagrań, które tak naprawdę przynosiły później, efekt końcowy była bramka, więc to jest bardzo ważne dla zawodnika. Też się nauczyłem przyjęcia z obrotem, że od razu zmieniam stronę. To mówię, to takie rzeczy to są...
No tak, nie tak, że raz, dwa, tylko pierwsze od razu otwierające, tak?
Tak, właśnie, tylko tak, wtedy zawsze mówił na szynę i na drugą stronę i to gdzieś tam, tak, na szynę, zawsze mówili na szynę, że na ten i no fajnie to pokazywał, bo to on stanął przy nas, zagraj piłkę, pokazywał, jak to się robi, to niby tak naprawdę no gdzieś tam może to być ujmujące, mówił, jak ja takiego czegoś nie umiem, ale z drugiej strony jak człowiek sobie to zakodował, to później robił to automatycznie i to było to fajne, że nie na dwa, trzy, na dwa razy to jeszcze można było zrobić, a nie na trzy, cztery, że przyjęłem, wróciłem się zanim, mówię, to jest czas, tak naprawdę jeden, drugi podskoczył, no i tak naprawdę później był problem, że człowiek padał na ziemię, tak?
A? Na szynę, tak? Trener mówił? A, to fajne. No i już. I rąbanie. Tak. No.
No, ja też jestem zawodnikiem o kiepskiej dynamice, więc też to jest spowodowane tym, że zawsze ktoś do mnie doskoczy. Ja bardziej bazuję na technice, tak, no mówię, na technice, zastawianiu się i mówię, no często są na mnie faule i mówię, no jak człowiek gdzieś tam nie jest za dobrze przygotowany, to mówię, to częściej leży na tym boisku niż stoi, więc może...
Czyli diesel, biegać, pracować. Jeszcze, ale wiesz, no, zmieniłeś fryz, bo ja pamiętam, wiesz, dłuższy włos, to taki, wiesz, przewracający się środkowy pomocnik z długim włosem.
Tak. Tak, jeszcze trzeba było, no mówię, te włosy trochę latały na tej głowie. No ale nie, no to mówię, no takim typem zawodnika jestem. Jedni gdzieś tam je postrzegają jako to mój minus, drudzy jako plus, więc mówię, to jeżeli to jest pozytywne dla zespołu, to wiem, że to jest plus. Jeżeli człowiekowi nie idzie na boisku, jeszcze pada, no to to jest irytujące, więc wiem sam z perspektywy tych lat gry w piłkę.
Sebastian, ile lat miałeś, jak zdobyłeś złoty medal? Bo te nasze historie są dość podobne, wiesz, w pewnym momencie takie zawieszenie, nie wiadomo, trzecia liga, czy coś z tego wyjdzie, jakaś poważniejsza decyzja, praca dodatkowa i nagle, wiesz, jest medal za mistrza Polski.
No to było w zeszłym roku, no to czyli ja mam
Trójka z przodu?
32 lata, więc 30, no w sumie dwa, bo ja jestem ze stycznia, więc rocznikowo i nawet skończyłem 32 lata.
A, 31. Aha, no tak.
No fajne uczucie gdzieś zdobyć mistrza Polski, bo tak naprawdę nikt się tego nie spodziewał. Jeszcze fajnie, bo mówię, bo gdzieś tam w sezonie tym wicemistrzowskim miałem kontuzję i w ogóle nie grałem. Zagrałem z 3-4 mecze, może ciut więcej, ale tak naprawdę jakby pozbierać to...
A to ta złamana noga, tak?
Tak, jakby to pozbierać to do kupy, to by było, nie wiem, z pół godziny gry. No tak naprawdę, więc ja nie czułem się, że zdobyłem to wice.
To nawet medal chyba się nie należy za to.
No myślę, że tak. Myślę, że może oddam ten medal, bo to mówię, bo...
Nie, już miej na pamiątkę.
No, ale nie, ja jestem taką osobą, że gdzieś tam nie czułem się, że zdobyłem tego wicemistrza, bo jakbym był normalnie cały czas drużyną i gdzieś tam może nawet nie grał od początku, ale gdzieś tam osobą wchodzącą, to całkiem inaczej jak w ogóle tak naprawdę nie grałem. A w tym mistrzostwie tak naprawdę miałem jakiś tam swój udział, bo mówię, grałem sporo meczy i mówię, tak naprawdę się cieszę z tego, bo wywalczyłem sobie to miejsce w końcu w składzie i mówię, grałem w pucharach i grałem w lidze, więc to było gdzieś tam dla mnie bardzo ważne i tym bardziej będę miło to wspominał po tym, jak gdzieś tam usiądę sobie z kolegami przy piwku i grillu i sobie porozmawiamy.
No ale co, teraz łatwiej będzie wrócić, jeszcze łatwiej będzie wrócić do Żar, jak skończysz karierę, czy nawet wpadać teraz, bo masz akademię piłkarską dzieciaków, no i wiesz, no mistrz Polski robi większe wrażenie i działa bardziej na wyobraźnię i były zawodnik, który, wiesz, grał na poziomie ekstraklasy, niż ktoś, kto tylko teoretycznie zna się na temacie.
Nie no, na pewno, no tak, no mam akademię z dwoma kolegami, stworzyliśmy taką akademię rok temu, praktycznie we wrześniu, teraz jest rok, jak ją założyliśmy. Bo mówię, no chcę coś robić związanego z dziećmi w swoim życiu, bo to mi się zawsze podobało, jak dziecko naprawdę da się dziecku piłkę, a ono już jest szczęśliwe. To w seniorskiej piłce tego nie ma, a mówię, a ja gdzieś tam się cieszę, jak oni się cieszą, te małe, małe brzdące, bo prowadziłem już trochę tych treningów i zamierzam, mówię, w przyszłości to robić. Na razie, dopóki jestem czynnym zawodnikiem, to jest jakiś tam mały problem, bo nie bywam za często, ale pomału, pomału to gdzieś tam rozkręcamy. Ja mam swoją wizję, jak chcę to zrobić i mam nadzieję, że to mi gdzieś tam wypali, że to będzie taka szkółka z prawdziwego zdarzenia, bo
Ale chcesz się podłączyć pod jakiś większy klub, czy raczej chcesz robić to w takim lokalnym, wiesz, formacie?
ja powiem tak, już się podłączam pod większy klub, pod Śląsk Wrocław tak naprawdę, bo gdzieś tam nawiązujemy współpracę na zasadzie tego, że jeżeli jakieś tam dziecko będzie jakimś tam talenciakiem.
Aha. Czyli nie spaliłeś wszystkich mostów za sobą we Wrocławiu, w Śląsku?
Nie, ja generalnie nie spaliłem i nie spalę, bo tak naprawdę cenię i szanuję wszystkich we Wrocławiu tak w tym klubie, bo mówię, ja z nimi, to nie było tak, że jak miałem topór, tylko no mówię, to była męska decyzja, no nie przedłużamy kontraktu i tyle, no ja to też szanuję, bo wiem, że ktoś o tym decyduje i nie mam o to w ogóle żalu czy pretensji.
Nie.
Ja mówię, zamierzam cały czas współpracować z Wrocławiem, bo to jest duże, duże miasto, tam mówię, na tą piłkę jest duży popyt, więc to jest dla mnie też jakaś tam odskocznia pod kątem tego, że mówię, te dzieci będą miały szansę. Wiadomo, że wcześniej było tak, że ja jako zawodnik nie miałem możliwości pojechania sobie do Wrocławia czy gdziekolwiek w ogóle, nawet do Lubina, żeby się pokazać, a teraz chcę umożliwić tym chłopakom, żeby mieli jednak taką szansę, żeby ten przeskok, tak jak mówi się, gdzieś tam są ci skauci. No teraz jest dużo, dużo więcej tych skautów, więc jest troszeczkę łatwiej. Kiedyś tego nie było za bardzo i mówię, no te dzieciaki też, jeżeli będą chciały, to mają tą możliwość i ja chcę im taką możliwość dać.
No tak, Jakie macie roczniki, jakie dzieciaki? W ogóle duża jest ta szkółka? Ile liczy dzieciaków?
No, było w zeszłym roku tak około 70-80 dzieciaków. Mamy podzielone to na trzy etapy, tak.
Super.
Przyjmujemy tak naprawdę od 5. roku życia, ale jak już rozmawialiśmy wcześniej, moje dzieciaki nawet trenowały, gdzie miały 4 latka, tak.
Czterolatki.
I są czterolatki tak naprawdę, bo tu może nie chodzi o to, że one się nauczą, ale się bawią i mówię o rozwój bardziej, koordynacja, tak, to jest bardzo ważne w tym okresie i ważne, żeby tego nie przespać.
Koordynacja, wszystko, nie?
Ja już nie mówię o piłce nożnej, że akurat mają chodzić na piłkę nożną te dzieciaki, ale ogólnie o sport, bo to jest ważne dla dziecka. <laughs>
Czyli raczej swojemu dziecku zwolnienia całorocznego z WF-u w szkole nie wypiszesz?
No raczej nie sądzę, żeby była taka sytuacja, bo mówię, gdzieś tam będę ganił za takie rzeczy, bo nie uważam tego, że to jest dobra metoda, nie?
Nie. No to dobrze. Skok przez kozła trzeba umieć zrobić, przez skrzynię i tak dalej.
No, robiło się takie rzeczy, skakało się trochę, <laughs> więc mówię, gwiazdę te.
Gwiazdę. Ja robię słabo do tej pory, ale <laughs> co
No, gdzieś tam mówię, gdzieś tam ten podkład był ze szkoły i mówię, trochę tego też ćwiczyłem w ostatnim czasie we Wrocławiu, więc wiem, jak to wygląda, bo to mówię, bo to niektórych ludzi konik jest, ale mówię, no tak naprawdę mówię, no mi zależy na tej szkółce i mówię, i gdzieś tam oddaję się sercem i duchem na tą chwilę, bo jestem tutaj, a nie tam.
A, no tak.
I mówię, no cieszę się, że Wrocław też chce mi pomóc, bo pod kątem szkolenia tych moich trenerów, bo mówię, bo to jest też ważne, żeby oni wiedzieli, co robić, jak...
No tak, przyjechali na staż i tak dalej, nie?
Tak, a mówię, no też było tak, jak ja byłem w Wrocławiu, że zabierałem często zawodników, którzy grają. Dla tych dzieciaków to też była frajda, bo mówię, później autografy, sam trening odbyć, nie wiem, z Sebastianem Milą, Piotrkiem Ćwielongiem.
Jasne.
Mówię, no to jest jakieś tam dla nich będą na pewno to pamiętali, bo to jest gdzieś tam ważne. Ja staram się, już myślę, jak co zrobić następnego. Na pewno zabiorę kilku chłopaków z Łodzi do Żar, bo mówię, bo gdzieś tam chcę dalej to promować i będę to robił. Mam nadzieję, że to mi wyjdzie, bo mówię, bo chcę się tym zająć, tak jak mówię, ty skończyłeś gdzieś tam grać i pracujesz, jesteś związany z piłką nożną i ze sportem i to jest fajne, ja też tak zamierzam robić.
Dobra, no to słuchajcie dzieciaki, jak to pewnie będą najlepiej wyszkolone technicznie dzieciaki w Polsce, jeśli chodzi o przyjęcie na szynę, czyli od razu wiemy już, co to jest, w ogóle bardzo, bardzo mi się to podoba, ale wartościowa rzecz, bo wiesz co, ja tak naprawdę oglądam wiele meczów zagranicznych i gdzieś tam, wiesz, komentuję ligę angielską i patrzę, taki David Silva, wiesz, to jest norma, nie?
Tak, fajne hasło.
A u nas jednak cały czas się, wiesz, ktoś musi cię tego uczyć i to jak już jesteś dorosłym zawodnikiem, więc teraz trzeba...
To jest normalne, tak, u nich. No właśnie, no szkoda tego, mam nadzieję, że to przekażę tym młodym chłopakom i kiedyś będą mówili, że na szynę się dowiedzieli ode mnie, nie? Więc to będzie fajnie.
Dobra, dzięki serdeczne.
No, dzięki również.
Czołem.